I think the first importance is that you show, and that's you, not me, and all the fans, they show that Poland is volleyball country number one. I think that's what you are showing. I think the second is public has two elements. Yes, it's great to play in front. It gives also some pressure because everybody wants that we win, so it's maybe not always easy, but it's amazing that they are there. So I'm, I'm not else than dreaming that I can give them what they want, qualifying. Yeah, because Poland, the country, but also for sure the fans, they deserve that. Yeah, and I think it's an advantage. I think we are used to that. We feel supported. I also told my guys, be proud on being here. And I hope we can put that in reality and play just good volleyball. But I mean, now we go again, like on the long term. The volleyball season from players is too long. I mean, in the best ideal scenario, you ask players to stop in March, give them six weeks free, and then maybe start preparing the tournament. That was the ideal. Only the guys have to make money and play in clubs. Coming here half May with all kind of problems and for sure the physical load. So then you have to work with them, and it's not ideal, but I think, I think today, I think we did a good job. Mm, looking from the situation we have today, I cannot say I have to change something. Maybe after the weekend I have to reanalyze, but that would be not fair. I think before the weekend I said yes, Federation was taking care that we had a really good preparation in the best way, but in between a bronze medal in the Volleyball Nations League, who was only showing one more time that volleyball Poland has a big future and big quality. So now it's about the next step, that's qualifying.
Ja mam sześćset kilometrów z Krakowa do domu, także musiałem dojechać, musiałem przyjechać jeszcze trzysta tutaj, więc zrobiłem w te dwa dni tysiąc kilometrów. Jest, jest fajnie, <laughs> ale, ale na pewno tak. Odpoczęliśmy wszyscy, jesteśmy gotowi. Poza tym trzy dni przed turniejem, teraz już jeden dzień przed turniejem, to nie jest czas na to, żeby odpoczywać, tylko to jest czas na to, żeby się skoncentrować i, i przygotować jak najlepiej do, do turnieju. Mam nadzieję, że, że wszyscy będą w topowej dyspozycji, a jeżeli nie, no to trzeba będzie poszukać e, tak, żeby ta drużyna, mimo tego, że nie jest w najlepszej dyspozycji, wygrywała. Życie profesjonalnego sportowca łączy się z nieodłączną presją przed każdym meczem, przed każdym turniejem, bo e, jesteśmy chyba jako jedynym, jedynym krajem, gdzie turniej, na turniej towarzyski przychodzi piętnaście tysięcy kibiców do hali, więc presja towarzyszy nam nawet na turniejach towarzyskich i, i to jest normalne. No, chcemy zakwalifikować się już teraz, ale tego samego chcą jeszcze trzy inne zespoły, więc będzie na pewno trudno. Nikt nam nie odda kwalifikacji olimpijskiej za, za darmo, tym bardziej, że na igrzyska, jak wiemy, jedzie tylko dwanaście, dwanaście zespołów.
Na temat systemu kwalifikacji zostało chyba powiedziane już wszystko i nie ma sensu do tego wracać. Jesteśmy tu i teraz, mamy wszystko w swoich rękach. Turniej jest organizowany u nas przy wspaniałej publiczności, więc na pewno będzie, nie wiem ile arena może pomieścić, ale, ale około, około piętnastu czy dwudziestu tysięcy, więc myślę, że będzie komplet, także my ze swojej strony możemy powiedzieć tylko tyle, że damy maksa i, i zrobimy wszystko, żeby ten awans był już teraz. Ja zawsze powtarzam, że to nie jest istotne, jak przeciwnik zagra. Jak my zagramy dobrze, to, to nie powinniśmy obawiać się naprawdę żadnej drużyny na świecie i pokazaliśmy to już w przeszłości, że potrafimy wygrywać z każdym i, i to wygrywać wyraźnie, więc wszystko mamy w swoich rękach i wszystko będzie zależeć od tego, jak zagramy my.